Dzień dobry, bardzo dziękuję panie profesorze i za zaproszenie na kolejną letnią Akademię Onkologiczną i zapraszam państwa. Oczywiście jednym z uczestników tego panelu jest właśnie Jarosław Gośliński, ale zapraszamy także Aleksandrę Rudnicką, zapraszamy także Aleksandrę Kurowską, chyba Ola już jest, ale pewnie zaraz dotrze tutaj do nas i zapraszamy także państwa do rozmowy. Tak, dziękuję bardzo Natalii za to, że zapowie i zaprosi tutaj do nas, ale zapraszamy także Państwa, bo jak Państwo widzą, mamy wolne miejsca i myślę, że temat etyki, jeśli chodzi o media i mówienie o onkologii w mediach, też wróci w czasie naszej debaty, bo mamy dwadzieścia kilka minut do dyspozycji, a podkreślam, że te wolne miejsca są, bo są też z nami pozostali dziennikarze, jest pan Marek Nowicki i pozostałe osoby, jeśli tylko Państwo mają czas i chęć, aby zabrać głos, to tylko prosimy o sygnał i zapraszamy. Na pewno przestrzeń się znajdzie. Aleksandra Kurowska także z nami, bardzo dziękuję za pomoc. Szanowni Państwo, chciałbym, żebyśmy w tej debacie zastanowili się i wspólnie odpowiedzieli na jedno główne pytanie. Jak mówić o onkologii, aby to było skuteczne, efektywne, ciekawe, efektywne, czyli z korzyścią dla naszych odbiorców, niezależnie od tego, czy to internauci, czytelnicy, czytelnicy mediów tradycyjnych, czy tych bardziej elektronicznych, czy słuchacze radia, czy widzowie, bo różne media my reprezentujemy i mam nadzieję, że te różne punkty widzenia przełożą się na inspirację, bo to jest trochę tak, pewnie się zgodzicie, że gdy pracuje się w jednej redakcji, to są pewne wypracowane schematy, mechanizmy, one dobrze działają, ale gdy dowiemy się, jak to jest w innej redakcji, to to działa często inspirująco, otwiera, sprawia, że coś drobnego można zrobić inaczej z korzyścią dla takiego materiału. Moje główne pytanie jest takie, czy widzicie takie zasady i takie sposoby mówienia o onkologii, aby to było właśnie skuteczne, aby powstał dobry materiał? Czy są takie uniwersalne zasady, które u was przede wszystkim pracujecie w portalach jako dziennikarze piszący, czyli praca z tekstem, które działają? Aleksandra Rudnicka, czy jest coś takiego, co widzisz, że po prostu zwiększa szanse na dobry materiał?
Przede wszystkim profesjonalizm, czyli jeśli piszemy sami tekst, to sięgamy po wiarygodne źródła. Natomiast jeśli prowadzimy rozmowy, no bo to też robimy podcasty, prowadzimy wywiady, to trzeba sięgać po ekspertów, osoby, które są wiarygodne, które mają wiedzę na ten temat i to jest najważniejsze. Ale też ważne jest w komunikacji dla pacjenta, żeby to były tak zwane osoby, które potrafią mówić w miarę prostym językiem, żeby przekładać te trudne treści na treści zrozumiałe dla pacjenta, dla rodziny. To znaczy ja powiem tak, później pacjenci, którzy go chorują latami, to oni sobie radzą z tymi trudnymi tekstami, bo oni się też stają po trosze ekspertami, mają już tak dużą wiedzę, że potrafią czytać nawet trudne medyczne teksty, ale edukują się oczywiście.
Edukują się w trakcie.
Natomiast ci pacjenci, którzy sięgają po raz pierwszy, no to oni niestety, do nich trzeba namówić prostym językiem. I to jest najważniejsze, czyli profesjonalizm, komunikatywność, wiarygodność, czyli sięgamy do wiarygodnych, rzetelnych źródeł, czy atrakcyjność, nie wiem. Natomiast wiem też, że Że ludzie, że czytelnicy czy widzowie sami z siebie nie szukają tematów onkologicznych. Oni sięgają po te tematy w sytuacjach krytycznych, kiedy ktoś zachoruje albo sami zachorują.
Czyli szukają konkretnych informacji. Takie są doświadczenia.
Wtedy tak. Takie są moje doświadczenia, że raczej nie ma takich pasjonatów onkologii poza profesjonalistami, którzy sięgają, bo interesuje ich onkologia.
Mhm. A jestem bardzo ciekawy, jakie jest doświadczenie Aleksandry Kurowskiej. Czy faktycznie tak jest, że czytelnicy, internauci nie szukają tego specjalnie, tylko trzeba ich czymś zainteresować ewentualnie?
To jest trochę różnie, bo ja nieraz obserwuję, kiedy teksty o na przykład bardzo niszowych chorobach, w tym onkologicznych, mają gigantyczne zasięgi, bo ludzie szukają po objawach bardzo często. I pamiętam, jak przyjechał do nas przedstawiciel Google'a i robił nam analizę kilka lat temu i mówi, co to jest miastenia?
Teraz już wszyscy wiedzą.
Teraz wszyscy wiedzą, ale wtedy nie, no, znaczy wszyscy u nas, no jakbyśmy spytali kogoś na ulicy, to nie bardzo, a ludzie po prostu szukają objawów, więc też trzeba im to wyjaśniać. My z jednej strony piszemy teksty systemowe i nie ukrywam, że te mnie najbardziej interesują i dotyczące polityki lekowej. Takie typowo pacjenckie nam się zdarzają rzadziej, ale widać też, jak te teksty ożywają, na przykład po kilku latach, jeżeli jakiś pacjent wrzuca je na jakąś grupę, albo mamy taki jeden materiał związany z onkologią, który wydawało mi się, że nikt go prawie nie ogląda na YouTubie, a się okazało, jak zajrzałam w tym roku statystyki, że ma najwięcej i ma cały czas tak, bo jest po prostu mało na ten temat i jak ludzie szukają informacji, co zrobić po operacji onkologicznej z pewnymi problemami zdrowotnymi, to właśnie wyszukują tą informację i tam jest właśnie wiarygodny ekspert, który jasno tłumaczy, mówi, jakie są opcje, jaka fizjoterapia, jakie inne działania, jakie wyroby medyczne i to ma dla nich wartość.
To też materiał, rozumiem, sprzed jakiegoś czasu, sprzed kilku lat.
Sprzed 5 lat.
Ale treści cały czas aktualne, bo te objawy i ta treść i to meritum nie zmieniło się.
Tak, dokładnie tak.
Tutaj mamy takie dwa ważne punkty, szanowni państwo. Po pierwsze, wiarygodny ekspert, na którym opieramy ten tekst. Po drugie, jednak takie praktyczne spojrzenie, bardzo empatyczne, żeby pomyśleć sobie, że kogoś mogą zainteresować może nieoczywiste, ale objawy, które są opisane. Czy wobec tego jeszcze jedno pytanie do Aleksandry Kurowskiej. Sprawdzasz też, na ile są klikalne te teksty? Czy to jest istotne w tej pracy i widzisz tutaj różnicę w formie materiałów?
Ja mam takie poczucie, że kiedy ja przygotowuję teksty, to tak szczerze to myślę o około 200 osobach, które znam i z których zdaniem się liczę. 200, 300. Ale oczywiście zaglądam w Analyticsa wiele razy dziennie, bo jestem ciekawa. To znaczy w naszym portalu to się tak nie przekłada, nie robimy takich clickbaitów typowych, Dzisiaj widziałam na jednym portalu, czy wczoraj, że wszystkie lakiery hybrydowe i w ogóle wszystkie gabinety czeka manikirzystek straszna rewolucja, ponieważ tutaj będzie wycofany rakotwórczy składnik i nie będzie można już tego robić. Po czym z ciekawości wpisałam sobie nazwy w internet polskich producentów, nikt z nich nie ma tego składnika w lakierach od dawna. No ale tutaj rzeczywiście tym rakiem pogrożono i na pewno ten tekst się świetnie klikał w portalach. Mam poczucie, że my nie działamy dla klików, choć oczywiście lubimy widzieć te statystyki. Ja dlatego patrzę w statystyki, bo też patrzę na przykład, co moglibyśmy pogłębić.
I jakie są wnioski? Tak najogólniej mówiąc, nie wchodząc w wasze kulisy, co warto pogłębiać, jakie kategorie tekstów?
Jasne. No właśnie te takie informacyjne, ale u nas dobrze się klikają takie, jak się poruszać w systemie, bo tego strasznie brakuje. Mamy oczywiście tych koordynatorów onkologicznych, ale pacjent do nich trafia nie każdy. Oni mają dużo osób bardzo pod opieką i ludzie się bardzo gubią. Albo właśnie refundacja wyrobów medycznych dla pacjentów onkologicznych. Tam jest tyle różnych elementów, że jeżeli ktoś jest sprytny, pomoże ktoś z rodziny, to można dostać to finansowanie z kilku różnych źródeł, albo można nie dostać żadnego, jeżeli się nie jest zdeterminowanym lub dobrze poinformowanym, lub jeżeli lekarz nie ma czasu tego wytłumaczyć i pomóc pacjentowi.
Czyli bardzo praktyczne teksty, takie instrukcje, krok po kroku, żeby ktoś sięgnął i wiedział, co ma zrobić albo czego nie robić.
Tak. Tak, że masz taką a taką chorobę, możesz skorzystać z tego a tego, albo teksty o tym, co się zmienia w programach lekowych, że na przykład jest poszerzona grupa pacjentów, którzy mogą skorzystać z danego leku.
Mam wrażenie, że odpowiedzią na tę potrzebę był i miał być ten portal, nowy portal, Narodowy Portal Onkologiczny uruchomiony w ostatnich tygodniach. Jestem bardzo ciekawy, jakie są wnioski i obserwacje Jarosława Goślińskiego z waszej perspektywy, też bardzo specyficznego portalu, Zwrotnik Raka.
To, czym chciałbym się podzielić, to jest takie nieprzyjemne uczucie i doświadczenie, być może też je macie w swojej pracy, kiedy przygotowuję materiał i staram się go zrobić jak najbardziej rzetelnie, poświęcam dużo czasu, to jest jakościowy materiał pogłębiony. No i jest ten moment, że okej, wypuszczamy go, jest premiera i ewidentnie widzę, no algorytm działa tak, że on sobie przez kilka minut obserwuje reakcję użytkowników, jeśli jest zainteresowanie, no to jest wybity i to jest taki efekt kuli śniegowej.
I zwykle jest szybko, to ten efekt powinien być.
I zwykle jest szybko, jest albo prawo, albo lewo, a jeśli tego efektu nie ma, a ja mam świadomość, że to jest kilka dni mojej pracy, a tych klików tam jest zupełnie szczerze bardzo mało, no to potrafi być to troszkę po prostu frustrujące. Ale
A czy mógłbyś podać przykład? Nie pytam już może o konkretny tytuł, ale typ materiału, który zaskoczył w jedną i drugą stronę. To znaczy dużo pracy było, a klików nie było i tego zainteresowania nie było. Jakiego to typu są materiały?
Tendencje, jeśli chodzi o konsumpcję mediów, są takie, że zdecydowanie lepiej klikają się i bardziej popularne są treści te takie lekkie, niepogłębione, infografiki, cytat, krótka wypowiedź, coś, co wzbudza emocje, a niekoniecznie jest jakąś pogłębioną analizą na podstawie iluś tam raportów. Ludzie nie mają, wydaje mi się, ochoty, czasu, też chyba coraz rzadziej potrafią też takie długie teksty spokojnie analizować. Problemem w onkologii też jest, wydaje mi się, to, że ta grupa odbiorców jest bardzo zróżnicowana, bo tak jak się mówi o medycynie personalizowanej, tak tutaj można by spróbować o tej komunikacji personalizowanej, ale tak naprawdę informacji o onkologii szukają pacjenci i ich rodziny i wtedy takie pogłębione materiały są jak najbardziej okej, no bo oni szukają tutaj bardzo konkretnej informacji. Ale tak naprawdę w świat onkologii wchodzą osoby, które być może właśnie mają jakieś podejrzane objawy, może chciałaby sprawdzić jakie ewentualnie badanie, do kogo się udać. Jest pokolenie uczniów, którzy odrabiają zadanie domowe z biologii, spisują, czym jest nowotworzenie, jakie są czynniki rakotwórcze i to ich w ogóle nie interesują tam jakieś nowe terapie, ale jakaś konkretna informacja ze świata onkologii.
I trafiają na wasz portal na przykład.
I trafiają na portal z racji tego, że jest widoczny, ale tak naprawdę trudno jest dostosować język, bo ten odbiorca jest bardzo, bardzo zróżnicowany. I tu jest chyba trudność tak naprawdę.
Aleksandra Rudnicka.
Ja powiem tak, moi odbiorcy są bardzo adresowani, celowani, bo to są pacjenci onkologiczni i ich rodziny. I ja też, Jarku, widzę, bo to też, wiesz co, zależy od tego, jaka to jest grupa, jak duża. Więc na pewno rak płuca będzie się cieszył większą odbiornością niż powiedzmy rak, właśnie takie choroby rzadkie. To tutaj jest tych osób mniej. Natomiast też ja sobie radzę w ten sposób, że ja oczywiście staram się zrobić wcześniej promocję na Facebooku czy gdzieś, żeby zawiadomić, że w ogóle coś takie wydarzenie będzie. Ale też widzę, że cieszą się dużym zainteresowaniem takie nowe terapie, na przykład CAR-T. O CAR-T się dużo mówi, pisze i to jest taka właśnie nadzieja sprawdzająca się już w chorobach hematoonkologicznych, a w litych zobaczymy. I to są takie tematy, które interesują. Natomiast oczywiście mamy też odbiorców takich jak te grupy wsparcia, o których tutaj Jarek mówił, na Facebooku. I w zależności od tego, ile tam jest osób, te osoby najczęściej wchodzą na nasze portale i czytają o tym, bo one są zainteresowane, no po prostu to są już odbiorcy celowani. I ja mam tego typu odbiorców. Ja wiem, że to jest w jakiś sposób niszowe, no bo onkologia nie jest, czy to nie jest to, co lifestyle'owe portale, absolutnie. To są bardzo ciężkie, powiedziałabym, rzeczy. Natomiast my chcemy, na przykład dla mnie bardzo ważne jest to, żeby to, o czym tutaj była też mowa, żeby zawsze była taka jakaś pełna informacja, więc jeżeli ja robię podcasty i robię audycje, to żeby tam był lekarz, żeby tam był psycholog, I żeby był pacjent. I to jest najważniejsze, bo dla mnie to, co mówiła Ola, to jest ważne, żeby pokazać tak zwaną ścieżkę pacjenta, żeby on wiedział od, powiedzmy, nawet profilaktyki, czyli kiedy jeszcze mówię o zdrowych ludziach, poprzez diagnostykę, poprzez leczenie. Ważne jest też, żeby, na przykład ja się zawsze staram pytać swoich rozmówców o tak zwane perspektywy rozwoju danej terapii, żeby pacjenci wiedzieli, czego mogą oczekiwać. I też, co Ola mówiłaś o tym, że są takie materiały, które są sprzed 5 lat, no nie wszystkie, bo ja na przykład wydając głos pacjenta onkologicznego kiedyś zrobiłam numer o czerniaku i kiedyś dzwoni do mnie pacjent i mówi tak, no wie pani, ma pani rację, w tym czerniaku to w ogóle nie ma leczenia. Ja mówię, proszę pana, ale czy kiedy pan to czytał, jaki to jest numer? Ja mówię, no to jest sprzed 5 lat, no to proszę sobie zobaczyć, ile, jak poszło do przodu, ile mamy nowych leków. I to już tak nie jest, to już jest nieaktualna wiedza. Tak, więc ważne jest też to aktualizowanie wiedzy i dlatego napiszmy tam pod spodem daty, piszmy autorów, o czym tutaj też była mowa, bo ci autorzy bardzo przyciągają. Wiadomo, że też dla rodzin to czasami ta wiedza jest bardzo potrzebna, bo pacjent nie chce czytać. Bywa też, są taka grupa pacjentów, którzy nie chcą wiedzieć za wiele, więc instruujemy rodziny.
To jest ta praca nowoczesnego dziennikarza, już nie tylko tworzenie treści, ale szukanie pewnych trendów, obserwowanie, jakie teksty cieszą się popularnością, zadbanie o to, żeby właśnie zawczasu załączyć być może promocję takiego tekstu w mediach społecznościowych, aby rozumieć ten ekosystem wyszukiwarki, bo przecież te treści trafiają one nie tylko w tą listę wyników organicznych, ale jest tak coś takiego jak Google News czy Discover, tam te są różne miejsca, gdzie ten ruch można pozyskiwać i docierać do odbiorcy. Stąd też no, to jest też potrzeba nieustawicznego kształcenia się nie tylko w tej tematyce medycznej, ale rozumienia w ogóle tego całego systemu, jak on działa mediów społecznościowych, tych nowych mediów.
A czy to też jest kwestia oczekiwania na feedback, na informację zwrotną od czytelników, od internautów? To są często takie informacje i czy często widzicie, jaki jest efekt tych kolejnych materiałów? Czy może po prostu domyślacie się, że ten materiał był dobry i macie nadzieję i zakładacie, że komuś pomógł, ale ten ktoś się nie do końca musi odezwać?
To znaczy ja powiem tak, oczywiście my widzimy, ile jest wyświetleń, ile jest wejść i to jest też jakaś miara, chociaż ja na przykład się gubię, bo powiem tak, ja nie jestem tak biegła jak Jarek, ja się od niedawna tym zajęłam i robię to, bo muszę. Nie jestem fanką tych technologii, ale to na mnie spadło i tak jest. Więc to przede wszystkim widzimy po tych wejściach. Na przykład ja mam i YouTube'a, i Facebooka, i swojego vloga, więc gdzieś są na te trzy części się to rozbija, bo często powiedzmy nasi sponsorzy też nas, nie możemy tego ukrywać, rozliczają, bo oni pytają, ile jest wejść, ile Na co się to przekłada, to też jest istotna sprawa. I to na pewno jest to, że my widzimy to i na pewno się musimy kształcić, bo pojawiają się też nowe narzędzia, nowy rodzaj komunikacji. Nie ze wszystkiego trzeba korzystać. I myślę, że to jest bardzo ważne, żeby ty pytasz o tą interakcję. Oczywiście, że pacjenci, czasami czytelnicy odpisują i nawet proszą jakiś kontakt do lekarza. No ja nie zawsze mogę, ale jakoś tam staram się to przekazać, bo one te media też są troszeczkę interaktywne. To nie jest tak, że my piszemy na Berdyczów i nikt do nas nie odpowiada, tylko jak kogoś zainteresuje, to pyta, bo no przecież my mamy wszędzie w stopce napisane, podajemy maile, podajemy kontakt do nas.
O dwie rzeczy bardzo chciałbym, żebyśmy porozmawiali na ten temat. Mamy 10 minut mniej więcej. Państwa również zapraszamy do tej dyskusji. Po pierwsze o kwestii, o której mówiła Ola Rudnicka, historię pacjentów, a po drugie o etyce, o której mówił kilka dni temu pan profesor Jacek Jasem. Będziemy, mam nadzieję, odpowiednio trzymali mikrofony bez szumu, absolutnie żadnych. Szanowni Państwo, zacznijmy od tych human stories. Chciałbym zapytać Was i Państwa, co myślicie o tych historiach pacjentów? Czy one faktycznie mogą być wykorzystywane, jak mówiła Ola Rudnicka, do tego, żeby pokazać na przykładzie pacjenta, jak wygląda ta ścieżka, krok za krokiem, w odpowiedzi na ten postulat Oli Kurowskiej? Czy może jednak czasami z tymi historiami pacjentów, ja mam takie wrażenie, jest tak, że ich jest bardzo dużo i one może wcale do końca nie pomagają, bo każdy pacjent, no to jest banalna prawda, jest inny. Każdy ma swoją wielochorobowość, swoje uwarunkowania genetyczne i to, że komuś się udało, czy ktoś odniósł sukces, albo wręcz odwrotnie, no to nic nie oznacza dla tego naszego przykładowego czytelnika, czy słuchacza, czy internauty. Jak patrzycie na te historie pacjentów, jak je wykorzystywać? Ola Rudnicka może teraz w drugiej kolejności, może teraz Jarosław i Ola Kurowska. Czy można, Olu, wykorzystywać te historie do tego tłumaczenia tej ścieżki krok za krokiem? Trochę ta historia jest takim przykładem, który no, daje jakąś orientację, a może inaczej.
Ja podziwiam osoby, które potrafią robić takie wywiady z pacjentami. Przyznam szczerze, że ja ich nie robię, bo nie czuję się komfortowo zwykle zadając pytania na temat zdrowia. Na pewno takie, no nie jestem Ewą Drzyzgą, która to robiła perfekcyjnie i robi. Czasami czytam takie historie. U nas się staramy jednak skoncentrować na tych systemowych kwestiach, które bardziej mnie interesują, czyli jak pokazujemy tą ścieżkę pacjenta, to pokazujemy trochę historie uniwersalne. I widzę tak, że z jednej strony ten ruch generowany na Facebooku czy na YouTubie przez różne kanały to są bardzo często jakieś ludzkie dramaty, zwroty akcji. Wiem, że to są losy pacjentów, ale ta narracja często jest budowana jak w jakiejś brazylijskiej telenoweli, że muszą tam być też pozamedyczne jakieś wątki zaciekawiające. Z drugiej strony, no właśnie, to są, Jeżeli idziemy taką ludzką historią, to to nabija wejścia, ale ta korzyść może być różna. Ja nieraz byłam na takich konferencjach, chociażby jedna z onkologicznych, na której chyba nawet Ola była, gdzie pacjentka mówi: tak, wykryto u mnie ten nowotwór i miałam szybko leczenie i świetnie, bo mam bliskich znajomych wysoko w LuxMedzie i oni mi załatwili, że od razu przyjęto mnie i od razu miałam świetne leczenie. Czy taka ścieżka pacjenta coś wniesie moim czytelnikom? Nie sądzę. Niestety nie mamy tych takich systemowych rozwiązań prowadzenia pacjentów za rękę, stara się je wdrożyć i bardzo często nadal jest to kwestia szczęścia i znajomości, więc to, że ktoś trafił do takiego lekarza czy takiego szpitala, czy ktoś mu powiedział, tutaj nie jest realizowana część programów lekowych, idź gdzie indziej, to jest kwestia szczęścia i trochę trudno przekładać te historie na to, żeby inni pacjenci mogli z tego wyciągnąć wnioski, zwłaszcza że też rozmieszczenie placówek jest diametralnie się różni, więc czy ktoś zachoruje na nowotwór w Rzeszowie, w Lublinie, czy w Szczecinie, czy w Warszawie, będzie miał w ogóle inne możliwości, inną ścieżkę.
Kod pocztowy ma tutaj absolutnie duże znaczenie, a te kody pocztowe, jak widać, jeśli chodzi o czytelników, internautów, słuchaczy, są różne. Jestem ciekawy, jakie jest spojrzenie Jarosława Goślińskiego.
No moje doświadczenie mówi, że pacjenci lubią i w ogóle użytkownicy obserwować i czytać historie innych chorych. A takim też dowodem tego jest trend, jaki obserwuję, ja jestem użytkownikiem też Instagrama, gdzie od paru lat pojawia się bardzo dużo pacjentów zakłada swoje konta, gdzie zaprasza do swojego świata i często no, jest to taki świat bardzo intymny, bo pokazuje tą stronę chorowania tak w sposób, taki bardzo dosłowny sposób, także tutaj dzielą się te osoby tymi jasnymi, jaśniejszymi nadziejami, dobrymi stronami, ale również pokazują, jak są po chemioterapii, jak mają gorszy dzień.
Jak to oceniasz? To służy sprawie? Czy różnie bywa? Czy to zależy?
No właśnie, wydaje mi się, że to ma blaski i cienie i to jest, każdy jednak musi zadać sobie pytanie, czy jest w stanie emocjonalnie coś takiego udźwignąć, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś sam jest chory i obserwuje pacjenta, no to są też konta, które niestety zdarza się, że obserwujemy je, a one po jakimś czasie milkną te konta, no co jest jednoznaczne z tym, że na przykład ta osoba odeszła. I teraz stawiając się w roli takiego pacjenta, który mam tą samą jednostkę chorobową i obserwuję, kibicuję komuś, ci ludzie często się znają, tworzą taką grupę wsparcia, odwiedzają, spotykają się na jakichś kongresach, no i nagle to konto milknie, no to musi być bardzo trudne doświadczenie dla drugiego pacjenta, no bo on tak sobie jeden do jednego mówi, kurczę, ja mam przecież to samo. Także to tutaj wydaje mi się z tymi historiami pacjentów, one mają jasne strony, bo ktoś się może zainspirować, Ale też każdy chyba sobie musi indywidualnie odpowiedzieć, czy takie te emocjonalnie jest w stanie to udźwignąć.
I tutaj myślę, że bardzo przyda się to, o czym mówił pan profesor Jasem, ten kodeks etyki, albo przynajmniej takie punkty na mapie, na co zadbać i na co zwracać uwagę, jeśli chodzi o etykę. Tych ostatnich kilka minut, które mamy do dyspozycji, chciałbym, żebyśmy temu właśnie poświęcili. Gdybyśmy mieli stworzyć wspólnie, szanowni państwo, taki krótki instruktaż, czy taki mini kodeks właśnie tego, o czym pamiętać, publikując różne materiały, informacje, nagrania, podcasty, długie teksty na temat onkologii, o czym pamiętać z tego etycznego punktu widzenia. Dwa punkty już mam w swojej głowie na podstawie waszych wypowiedzi. Po pierwsze, dbanie o precyzję, jeśli chodzi o czas, terminowość, jeśli chodzi o podawanie różnych dat, kiedy powstały dane badania, żeby nie wprowadzić w błąd, bo może coś już jest dawno nieaktualnego. Część rzeczy się nie dezaktualizuje, ale część zupełnie dzisiaj inaczej wygląda i warto, żeby ktoś o tym wiedział, o tym mówiła Aleksandra, ale też wskazywanie bardzo precyzyjnie, kto za tym stoi, jeśli chodzi o ekspertów, o tym mówiła Ola Kurowska. Co jeszcze dopisalibyście do takiego kodeksu, mówiąc o etyce?
Mi się wydaje, że tutaj mówimy o tych historiach, a więc szacunek dla tych osób wypowiadających się, żeby zapytać, czy te osoby chcą być anonimowe, czy chcą się przedstawić, czy chcą opowiedzieć swoją historię. To jest szalenie ważne, żeby też te historie, czy w ogóle to, co my pokazujemy, nie było. No ja na przykład, wiesz, ja wiem, że ty jesteś dziennikarzem newsowym, ale wiem, że jesteś dziennikarzem, który absolutnie się kieruje etyką i nie robić z tego sensacji, jednodniowej sensacji najczęściej, bo to jest kilkugodzinnej, prawda, bo coś takiego znaleźliśmy i szybciutko to zamieszczamy i to jest na pewno nie tak. Więc poza tym pamiętajmy, że no ja powiem tak, ja kiedyś, ja w ogóle mam rodowód teatralny i moim marzeniem było zostanie krytykiem teatralnym. I tam też jest etyka. Nie mogłam zostać krytykiem, bo byłam kierownikiem literackim w teatrze. A natomiast tutaj jest coś takiego, że no, zdrowie jest bardzo takim, powiedziałabym, obszarem wrażliwym życia społecznego i nie zapominajmy o tym. Poza tym nie mieszajmy różnych racji politycznych, nie wiem, jakichś interesów do tego, co piszemy. Pamiętajmy, że na końcu ma być to dobro pacjenta. I teraz jak Jarek, Państwo mówiliście o tych historiach, no to ja na przykład zawsze staram się na końcu, zwłaszcza ja raczej piszę, relacjonuję to, co ktoś mi opowiadał, że zadaję takie pytanie dotyczące, a co by pan, pani przekazała innym pacjentom? I to jest ta uniwersalna wartość, która gdzieś tam zostaje, bo wtedy rzeczywiście to jest to doświadczenie tego pacjenta.
Fajne, praktyczne pytanie. Co by pan pani przekazała, żeby oderwać od tego indywidualnego przypadku, tylko postarać się rozszerzyć? Bardzo dziękuję. Jarosław?
To ja bym dodał, jeżeli mówimy o mediach medycznych, to idźmy w kontrze do aktualnych trendów które królują. Postawmy właśnie na taki styl faktograficzny, na informację praktyczną dla pacjenta. Nie grajmy na emocjach, nie dawajmy nadmiernej nadziei. No i uważajmy na język, którym się komunikujemy. Jest to pojęcie takiej nagłówkomanii, czyli tych rewolucji, tych przełomów. I jest też taki temat, który często pojawia się, walki z rakiem. Coraz częściej sformułowania, coraz częściej, żeby zostawić pacjentowi wybór, jeżeli ktoś tą terminologię wojenną akceptuje, ok, ale też nie narzucajmy, to nie jest bitwa, ktoś nie wygrał, nie przegrał, bo się nie starał, no, zwracajmy uwagę na język, jakim się komunikujemy.
Samego sformułowania. Chyba że oczywiście mówimy o nazwie organizacji, która też niedawno miała świetny jubileusz. To tutaj myślę, że wszystko jest do dyskusji, ale to pewnie w kuluarach absolutnie pan profesor Jasem też na pewno robi sobie notatkę, ale mówiąc zupełnie poważnie, bo wykorzystujemy maksymalnie ten czas. Jarku, rozumiem, że podpisałbyś się pod tym postulatem Oli Rudnickiej, żeby dwa, bo tak to rozumiem, albo trzy razy pomyśleć sobie, jaki będzie efekt dla pacjenta tego, co piszemy, czyli może nawet zadać sobie dodatkowy trud i jeszcze, jeszcze raz zastanowić się tak empatycznie i trochę wyprzedzając to myślenie, jakie będą konsekwencje, żeby lepiej ten czwarty raz się zastanowić, niż wypuścić ten materiał, tak?
Oczywiście. Tak się staram i mam taką świadomość. Sam byłem po drugiej stronie monitora i tych informacji szukałem i wiem, jak one są dla pacjentów ważne, jak dużą sprawczość mamy, szczególnie mając zasięgi, że taki materiał o nowej metodzie, o nowym ośrodku potrafi sprawić, że po kilku dniach liczba pacjentów, którzy się zgłoszą po konkretną pomoc, będzie bardzo duża i to obserwujemy. Także to poczucie dużej odpowiedzialności za to, co się pisze i mówi.
I Aleksandra Kurowska.
To ja powiem o czymś niepopularnym. Trzeba zachować umiar i zdrowy rozsądek w mieszaniu się w sprawy lobbingowe, zwłaszcza na etapie negocjacji cen przez Ministerstwo Zdrowia i siania czasami paniki. Pamiętam, kiedyś były takie serie, jak ministerstwo na przykład nie wpisywało czegoś w projekt listy, żeby te ostatnie dni docisnąć z ceną i już po prostu wszędzie w mediach pacjenci z rakiem stracą leczenie, umrą i tak dalej.
A tutaj konsultacje dopiero ruszyły, tak? Na tym etapie.
Albo po prostu trwa negocjacje ceny. Ja nie mówię, żeby w ogóle pomijać takie informacje, ale mieć w tyle głowy, że płacimy składki na NFZ i chcemy, żeby były wydawane dobrze i że możemy zaszkodzić samym pacjentom, siejąc taką panikę, zaraz stracicie leczenie, tak? A cały czas te komunikaty się pojawiają, jak są właśnie albo jakieś negocjacje cen, albo kończy się wyłączność rynkowa i zgodnie z ustawą firma powinna obniżyć cenę o 1/4 i to nikomu nie służy.
Bardzo wam dziękuję za te trzy, mimo wszystko różne punkty widzenia. Ostatnie zdanie, Aleksandra Rudnicka i mamy finał.
Chciałam powiedzieć, że najtrudniejszą rzeczą, jaka spotkała mnie w mojej pracy, był numer głosu pacjenta poświęcony pacjentom z rakiem trzustki. I ja po prostu podeszłam do tego tematu z ogromnym strachem.
I spotkałam dwóch znakomitych facetów. Jeden z nich to był mąż Uli Jaworskiej. I tak jak oni opowiedzieli o tym, co przeżywają, o swoich emocjach, to naprawdę ja się tego nie spodziewałam i wbrew temu, czego się spodziewałam, te teksty były tekstami niosącymi nadzieję, taką zgodą, akceptacją na to, co się wydarzyło. I więc nie bójmy się też trudnych tematów.
I myślę, że z taką zachętą do tej odwagi bardzo Państwu dziękujemy za tych 30 minut. Myślę, że ten ciąg dalszy tej dyskusji nastąpi także w jeszcze szerszym gronie. Dziękujemy za ten czas dla onkologii w mediach. Aleksandra Kurowska, Aleksandra Rudnicka, Jarosław Gośliński. Oddajemy głos panu profesorowi Jasemowi.